Jestem Kasia.
Jestem Michał.
Jesteśmy z Rosji, z Kaliningradu.
Ale już Kasia przez dwa lata, ja przez rok studiujemy w Polsce.
W Polsce. Ja studiuję w Warszawie, a Michał skończył kurs przygotowawczy w Łodzi. I tutaj jesteśmy po raz drugi. E, jesteśmy tutaj, bo za pierwszym razem się zakochaliśmy chyba w te, w te miejsce, w, ten, w tą atmosferę i w tych ludzi.
E, Witam bardzo serdecznie. E, mo- e, Nazywam się Eryk, e, jest, e, przyjechałem z Republiki Czeskiej. E, Na zlocie, na takim oto zlocie jestem po raz trzeci. E, Po, jak byłem ten, jak przyjechałem po raz pierwszy na zlot, tak e, by- byłem ta, nie, wie, nie wiedziałem, e, nie wiedziałem co, co, te, co od tego oczekiwać, ale teraz e, właśnie sobie wybu- wybudowałem taką e, własną rodzinę tutaj. E, Czuję, czuję takie ogromne e, ciepło na sercu. E, Ten zlot mi e, właśnie do- dodał, e, dodał tego ciepła. Jestem z tego e, bardzo zadowolony.
Ja mam na imię Sonia, jestem z Ukrainy. Na zlocie jestem po raz drugi i ten zlot jest dla mnie bardzo, bardzo oczekiwany. Studiuję na Uniwersytecie Warszawskim muzykologię, więc dlatego obrałam warsztaty muzyczne i tak naprawdę już mamy taką małą rodzinę tu i więc zapraszam, bo to jest prawdziwie taka niesamowita atmosfera i bardzo, bardzo fajnie, więc zapraszamy na zlot.
Hej, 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 idzie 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 sikawica. Idzie, idzie, idzie sikawica. Uleje usiece, uleje usiece, uleje usiece, Janicko welica.